Dzień dobry kochani. Chciałabym powiedzieć Wam kilka słów o programie Pomagamy jak umiemy, w którym w tym roku Kotylion z miłości do kotów bierze udział. Zachęcamy, bo jest troszeczkę inna forma niż tak jak było do tej pory, że sklepy miały przypisaną daną fundację. Teraz wybieramy my jako klienci. Króciutko tylko powiem, że trzeba wejść w Twoją kartę i wyświetla nam się na czerwono: wybierz organizację, którą chcesz wspierać. A jeszcze tak wspomnę, że trzeba mieć włączony internet, ponieważ przełącza się to na stronę Rossmanna bezpośrednio. Już tutaj mamy chwilkę, można sobie poczytać informacje, jak to wszystko wygląda. Przechodzimy sobie niżej. Jest też filmik. I tutaj wybierz organizację, którą chcesz wspierać. Pamiętaj, wyboru możesz dokonać tylko raz. Więc przez prawie cały rok w każdym sklepie wspieramy konkretnie jedną, którą deklarujemy właśnie w tym momencie. Wybieramy województwo łódzkie, żeby było szybciej oczywiście, zwierzętom. I my jesteśmy jako drudzy Międzynarodowy Ruch na Rzecz Zwierząt Viva dla Kotylionu w Łodzi. Wybieramy, klikamy wybierz i jesteśmy. Bardzo proszę, dziękujemy za Twój wybór. Wspierasz Międzynarodowy Ruch na Rzecz Zwierząt Viva dla Kotylionu w Łodzi. Pamiętajcie, kochani, że mamy czas tylko do 28 marca, więc został jeszcze nam tydzień. Polecajcie też innym, swoim znajomym, zwierzolubnym, bo później już Rossmann przypisze tym osobom, które nie zadeklarowały jakieś fundacje, które może miały, które były mało wybrane, albo ewentualnie mogą przyjąć więcej darów do siebie, niż jakby zostali tutaj zadeklarowani. Także dziękuję ślicznie za uwagę.